Pierwszą osobą, która odkrywa przed nami zakamarki swojej żeglarskiej duszy, jest kapitan Wojciech Jacobson. W trakcie swojej długoletniej przygody z żeglarstwem uczestniczył w licznych regatach, rejsach szkoleniowych, wyprawach i zlotach. Pływał zarówno na jachtach mieczowych, balastowych, jak i na dużych żaglowcach. Do legendy przeszły wspólne rejsy z Ludomirem Mączką na jachcie Maria. Jacobson i Mączka podjęli się niezwykle śmiałego wyzwania rejsu arktycznego będącego próbą pierwszego przejścia z zachodu na wschód, czyli z Pacyfiku na Atlantyk. Zapraszamy do słuchania tych opowieści z kroplą morskiej wody w tle.
Pamiętam mój strach. No i strach, bo to łódka wywrotna i no ja miałem, nie wiem, wtedy 6 lat, 7.
Co to była za jednostka?
No to była, no jak to się nazywało, żaglówka <laughs> wtedy.
Mhm.
Żaglówka mieczówka. I żeglowało, no bracia żeglowali na Wiśle. Się przechylało. Także stracha miałem.
Mhm.
Ale z kolei jak mnie nie zabrali, no to był ryk, <laughs> dlaczego ja zostałem.
To pochodzisz z żeglarskiej rodziny.
I w jakimś sensie tak, bo ojciec również pływał na łódkach żaglowych i to nawet pływał w Szczecinie w czasie I wojny światowej.
No nie. Naprawdę?
Był na froncie tym francuskim, potem został, ponieważ był ranny, został z frontu wycofany i stacjonował w Szczecinie we wiosce Krekow, Krzekowo. I wtedy mówi, że miał łódkę, łajbę, którą tutaj pływał.
I myślisz, że ta twoja przygoda kapitańsko-żeglarska właśnie miała korzenie tam?
Na pewno. Atmosfera związania z wodą była stała w rodzinie. Przed wojną też, ile mogłem mieć, 8 lat, może 7, zabrał mnie ojciec na dar Pomorza. Pamiętam ten moment, że tam gdzieś stałem na burcie, Nie na relingach, ale że stałem gdzieś wyżej, nie na samym pokładzie.
Mhm.
No i potem wróciłem na ten dar, także to było... Byłem na ostatnim rejsie atlantyckim daru i wtedy mi te wspomnienia wróciły.
Że to były takie lata, kiedy tak tęskniliście za inną rzeczywistością, za tą wolnością, o której mówi się w żeglarstwie, która dzisiaj już jakby trochę się zdewaluowała, bo nikt w ten sposób nie patrzy na żeglarstwo.
Tak.
Ale wyście wtedy patrzyli właśnie brama na szeroki świat.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Mam rację?
Ale to był pierwszy prywatny rejs właściwie bez jakiejś idei takiej, że coś mamy załatwić, coś tam.
Czyli płyniemy, a co się wydarzy, zobaczymy, tak?
Tak jest.
Szukanie takiej przygody gdzieś po drodze.
Ludek miał swój bardzo określony cel, że on płynie dookoła świata 3 lata.
Czyli Ludomir Mączka.
My, którzy do niego dołączyliśmy, mieliśmy czas ograniczony i traktowaliśmy to właśnie jako przygodę. Przygodę, którą ma trwać, no powiedzmy, jeden sezon.
Mhm. A tu się okazało, że jak wypłynął, to po ilu latach wrócił?
Po 11 latach.
Jakie było twoje największe osiągnięcie żeglarskie?
Przejście północno-zachodnie to można określić jako największe osiągnięcie, które było osiągnięte na jachcie Kurbiela. Kurbiel przygotował wyprawę, ale myśmy ją zrealizowali, ponieważ było nas dwóch i niby ja byłem kapitanem, także sukces jest wspólny z Ludkiem.
How then am I so different from the first men through this way? Like them, I left a settled life.
Czym więc różnię się od nich, od tych pierwszych ludzi na tej drodze?
I threw it all away to seek a Northwest Passage at the call of many men, to find there but the road back home again.
Jak oni, porzuciłem osiadłe życie, zostawiłem wszystko za sobą po to, żeby znaleźć Northwest Passage. Na zew wielu ludzi, aby znaleźć drogę powrotną do domu.
Just one take the Northwest Passage to find the hand of Franklin reaching for the Beaufort Sea, tracing one warm line through a land so wide and savage, and make a Northwest Passage to the sea.
Chciałam cię zapytać, wiesz co, o tą rejestrację, którą masz tutaj, tego białego niedźwiedzia. To jest rejestracja stamtąd?
Rejestracja pojazdów mechanicznych we wioskach inuickich. Północne terytoria. Na tym.
Są jeszcze dźwięki, prawda? Dźwięki, które tam nagrałeś.
Byliśmy parę razy na takich igrzyskach eskimoskich, inuickich, pokazach tańców i śpiewów. Gdzie mogłem, tam starałem się to nagrywać.
Wiesz, no nagle znajdujecie się w przestrzeni, która jest wam zupełnie obca, zupełnie nowa dla was.
Bo jak policzyłem z ołówkiem w ręku, to spędziliśmy we wioskach tych inuickich, eskimoskich 11 miesięcy. <laughs>
Czy mieliście świadomość tego, że jesteście pierwszymi Polakami, którzy to będą robić? Że to jest taki, no bardzo historyczny wasz rejs.
Tak, oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy pierwszymi Polakami, którzy płyną tamtędy. Mało tego, nawet Kurbiel chciał, żebyśmy byli pierwszymi w ogóle, którzy płyną jachtem z obszaru Pacyfiku na Atlantyk. Bo w drugą stronę, z Atlantyku na Pacyfik, już kilka jachtów przepłynęło wcześniej przed nami. Natomiast nie było jachtów, które płynęły w drugą stronę.
I po drodze też mieliście przygody, wracając.
Spotkał nas sztorm tropikalny, który nas no, dał nam w kość.
Wiatr w sile huraganu, który nas przygniótł 3 razy masztem pod wodą.
Wow!
Zwłaszcza to pierwsze uderzenie było najprzykrzejsze i najgroźniejsze, bo to było z ogromnym hukiem. Spadliśmy, to przewróciło nas nie tyle wiatr, ile przewróciła fala. Wszystko, co było na podłodze, to przeleciało na górne koje. No, ja myślałem wtedy, wyobrażałem sobie, że to już może być koniec, bo no, gdyby się maszt złamał, to mogło być rzeczywiście bardzo źle. Ale zanim doszedłem do wyjścia, to już Ludek krzyczał, maszt stoi. Jak maszt stoi, no to już nie jest źle.
Gdzie ci się najlepiej pływało? Który z akwenów jest ci taki no, bliski sercu? Bezpieczny, a może po prostu z sentymentem go wspominasz?
To jest Kolumbia Brytyjska. To jest akwen, gdzie góry łączą się z morzem. Czuje się zapach lasów i gdzie się widzi szczyty pokryte śniegiem. Także to jest fascynujące.
Ulubione twoje miejsce w tej twojej wędrówce?
Mam takie porty, do których wracałem zawsze z przyjemnością. W San Diego miałem <laughs> znajomego fryzjera, <laughs> do którego szedłem, który się pytał, no, jak tam u ciebie, albo Honolulu,
<laughs> Tylko pozazdrościć. A dlaczego?
gdzie się czułem jak w domu, powiedzmy.
Dlaczego warto żeglować?
Dla samego przeżycia kontaktu z wodą, z powietrzem.
Miałbyś ochotę wsiąść dzisiaj na jakiś jacht i popłynąć? Jeśli tak, to dokąd?
No, <laughs> to muszę przytoczyć Ludka Mączkę, który planował rejsy, no jeszcze na Cieśninę Magellana, ale jak się nie da, to chociażby do Lubczyny.